Siemaneczko, zapraszam Was na nową serię filmików, w której dla odmiany od rodzinnych podróży osobówką pokażę Wam trochę swojej pracy i zabiorę Was w trasę ciężarówką na Bałkany. Trasy do krajów byłej Jugosławii będziemy przemierzać Mercedesem Actrosem z silnikiem o mocy czterystu dwudziestu koni. Może trochę mało jak na te kierunki, biorąc pod uwagę słowackie górki i góry na Bałkanach, ale jakoś damy radę. W tym odcinku zawieziemy towar z Jędrzejowa do Belgradu, a na drogę powrotną weźmiemy ładunek z Preszewa z Serbii pod macedońską granicą, który pojedzie na Warszawę. Jest wtorek, około południa, więc czas na taką trasę jest słaby, żeby się wrócić przed sobotą wieczór, ale nie niemożliwy, dlatego będziemy się streszczać, ile fabryka dała, żeby się wrócić. Mam nadzieję, że kolejki na granicach nie pokrzyżują nam tego planu. Tak więc załadowany, lecę na urząd celny w Krakowie. Czekanie na urzędzie celnym może trwać od kilku godzin nawet do kilku dni, ale zazwyczaj dwie trzy godziny i jest po temacie. Takie oczekiwanie to jest też dobra okazja na drobne sprzątanie. Tak więc powyciągałem sobie dywaniki i napierdzielam. Towar odprawiony, po trzech i pół godziny oczekiwania dostałem dokumenty i lecimy! Kierunek Serbia! Ale najpierw trzeba przejechać kawałek Polski, całą Słowację i całe Węgry. Zostało mi cztery i pół godziny czasu pracy, więc z Krakowa powinienem dolecieć gdzieś w okolice Zwolenia, może bliżej granicy węgierskiej, zobaczymy, ale na pewno na Słowacji będę robił przerwę.
Pagórek, który widzieliście na poprzednim ujęciu, nazywa się Formoza. To miejsce jest początkiem regionu Orawa, jeśli jedziemy w kierunku Słowacji. To jest też miejsce, gdzie graniczy ze sobą zlewisko Morza Bałtyckiego i Morza Czarnego. To znaczy, że woda z regionu Orawa, gdzie właśnie jesteśmy, jesteśmy koło miejscowości Chyżne, woda stąd spływa przez Słowację i tam dalej Węgry, Serbia, Rumunia do Morza Czarnego. Jest to chyba jedyny albo jeden z dwóch regionów w Polsce, z którego woda właśnie spływa do Morza Czarnego. Taka od ciekawostka. Po naszej lewej widać Tatry. My jesteśmy na wysokości około siedemset metrów. To jest jeden z polskich biegunów zimna. E, tutaj zawsze są najmniejsze temperatury zimą, oprócz Suwałk oczywiście. Suwałki chyba są jeszcze zimniejsze. E, no i zbliżamy się do słowackiej granicy. Tutaj na horyzoncie już pojawia się granica.
Tak więc zaczynamy kolejny dzień. Niestety pogoda się trochę pogorszyła. Minęliśmy miasto Zwoleń. Do granicy węgierskiej zostało mi siedemdziesiąt kilometrów. Muszę gdzieś po drodze stanąć i doładować konto na urządzeniu do słowackiej opłaty drogowej, bo już mam niski stan. Wjeżdżamy na Węgry. Wpis kraju zrobiony. Słowackie myto doładowane. Zależało mi, żeby doładować to jadąc jeszcze w tą stronę, bo na powrocie nie będę miał na to czasu. Bo będę miał dwa dni na pokonanie długiego dystansu od macedońskiej granicy do domu. I jeszcze granica serbsko-węgierska będzie mnie blokować.
A haja barna, szét van varva, és adja.
Myśleliście, że słyszeliście już wszystko?
Aha, aha, egyre magasabbra tart velem a csapatom, ők is nagyba vannak.
Posłuchajcie rapu po węgiersku.
Akármerre megyünk, mindenhol mindenki néz. Akármerre megyünk, mindenhol fenn van a kéz. Hogyha megjelennek, minden csaj kész van. A brigád ugyanúgy szét van, mint mindig. A csaj finom, nekem ízlik, yeah. De nem értem, miért bízik meg bennem ezután.
Pozdrawiam z zakorkowanej obwodnicy Budapesztu.
Gyere.
Minęliśmy Budapeszt. Zaczęła się wielka nizina węgierska, która ciągnie się aż do Belgradu. Z Budapesztu na Belgrad można przejechać na dwa sposoby. E, jeden sposób to jest główną drogą, trzymać się cały czas autostrady, która wyrzuci nas na przejście graniczne Roszke-Horgoś. To jest główne przejście graniczne między Węgrami a Serbią. Tam lubią się zrobić czasem troszkę większe kolejki. A druga opcja to można zjechać w Kecskemecie w kierunku miasta Soltvakert, później na Kiskunhalas i przejść przejściem granicznym Tompa-Kelebija, niedaleko serbskiego miasta Subotica. E, I ta granica zazwyczaj jest mniej oblegana. Dodatkowo opłaty drogowe do tej granicy, żeby do niej dotrzeć po stronie węgierskiej, są tańsze, no bo nie jedziemy autostradą, tylko ponad sto kilometrów drogami krajowymi. Więc korzystając z tych dwóch plusów, zjedziemy w Kecskemecie i pojedziemy na tą boczną granicę Tompa-Kelebija. Po prawej i po lewej stronie możecie zobaczyć teraz węgierską pusztę. To jest roślinność, która pokrywała tereny Wielkiej Niziny Węgierskiej od dawna, dawna, zanim rolnicy zaorali ten kraj. I charakteryzowała się właśnie e, głównie trawami i małą ilością drzew. Puszta w dosłownym tłumaczeniu na polskie to znaczy pastwiska. No i Węgrzy faktycznie na początku wypasali tutaj bydło. To jest, można powiedzieć, ich tradycja narodowa. W okolicach Soltvakertu zachowało się naprawdę niewiele takiej puszty.
Ale trochę jest. Dużo więcej za to jest w okolicach miasteczka Hortobágy na wschodnich Węgrzech. Słuchajcie, jakkolwiek absurdalnie by to nie brzmiało, będąc w sercu niziny węgierskiej, będę odgrzewał sobie gulasz węgierski przywieziony z Polski. Żonka mi go ugotowała, żebym sobie wziął w trasę. Gulasz doprawię sobie węgierskimi przyprawami. Lubię dobrze doprawione dania. Tak więc krem do gulaszu i papryka ostra. Byle nie za dużo, bo będzie piekło. Dwa razy. Myślę, że powinno wystarczyć. Tak więc oto i on. Węgierski gulasz przywieziony z Polski na Węgry. Zmienił się kraj, zmienił się też krajobraz. W południowych Węgrzech od Kecskemetu do serbskiej granicy to głównie są lasy, drzewa, trochę pól uprawnych i niewiele, niewiele tej puszty węgierskiej. A tutaj wszystko zaorane, same pola uprawne. Północna Serbia to jest region Wojwodina, to też jest część Wielkiej Niziny Węgierskiej. Tutaj głównym przemysłem jest właśnie rolnictwo. Mają idealne warunki, płasko, ciepło, czasem deszcz popada, tak jak dzisiaj. Także warunki do rolnictwa są idealne.
Jestem już na wlocie do Belgradu. Pogoda zrobiła się dużo, dużo lepsza niż była dzisiaj przez cały dzień. Zostało mi piętnaście minut czasu pracy, żeby zamknąć się w trzynastu godzinach i zrobić jedenastogodzinną przerwę. Także pewnie mi się to uda, bo do urzędu celnego zostało mi raptem kilka kilometrów. Jeszcze pozostaje kwestia znalezienia miejsca parkingowego na urzędzie. Zarąbiście wyglądają te flagi na środku. U nas w Polsce mogliby tak wieszać polskie flagi. Ale nasz rząd niestety nie jest taki patriotyczny jak serbski rząd w Serbii. Kolejny dzień, godzina siódma pięćdziesiąt. Idziemy z dokumencikami do rozpiski. W którym budynku jest jaka spedycja. Ja mam spedycję Interspeed. Tak wygląda rozpiska. Ja mam spedycję Interspeed B, budynek F sześć, budynek F Magazyn. Gdzie on jest na mapie? Tutaj w samym rogu, tam gdzie toalety. Tak więc idziemy do tej spedycji. Za parking na urzędzie celnym trzeba zapłacić. Płaci się w tej budce. Akceptują tylko serbskie dinary, ale tam na wprost jest kantor, więc sobie rozmienię. Tak więc godzina jedenasta trzydzieści. Towar odprawiony, można jechać na rozładunek. Dojechałem na rozładunek, no i sobie czekam, aż mnie zawołają. Powiedzieli, że przyjdą po mnie. Także elegancko. Popatrzcie się, jakie auta stoją pod tym magazynem. Same leciwe. Każde z nich ma przynajmniej dziesięć lat. U nas takie widoki pod magazynami to już praktycznie nie istnieją. Zawsze stanie gdzieś jakaś Euro szóstka pomiędzy, a tutaj proszę bardzo. Sama klasyka. Ta Scania czwóreczka po środku, przepiękna. Tak więc jadę w kierunku Preszewa, rozładowany po czterech godzinach czekania na urzędzie celnym, po czterech godzinach czekania na rozładunku. W końcu jadę na południe. Jest czwartek po południu, godzina siedemnasta, a ja się oddalam od domu. Wjeżdżam właśnie na obwodnicę Belgradu i muszę dojechać aż pod macedońską granicę do Preszewa. Tam jutro rano będę ładował soki do Polski. Także lecimy.
Droga łącząca Belgrad i Nisz, którą właśnie przemierzam, jest fragmentem historycznego jedwabnego szlaku. Od setek lat kupcy swoimi karawanami przemierzali te tereny, aby dostać się z Europy na Bliski Wschód i dalej do Chin i z powrotem do Europy. Później świat poszedł do przodu, powstały samochody, ciężarówki. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, kiedy transport dalekobieżny ciężarówkami przeżywał swój rozkwit, w Jugosławii powstała autoputa, czyli autostrada w dosłownym tłumaczeniu, ale była ona jednopasmowa. Łączyła ona właśnie Europę Zachodnią przez Zagrzeb, Belgrad, Nisz, Sofię, Istambuł z Turcją i Bliskim Wschodem. Kierowcy swoimi ciężarówkami przemierzali te tereny, aby dotrzeć między innymi do takich krajów jak Iran, Irak czy Arabia Saudyjska. Oprócz kierowców ciężarówek tą trasę w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych pokonywali też tak zwani gastarbeiterzy, czyli pracownicy, którzy byli zatrudnieni gdzieś w Europie Zachodniej, głównie w Niemczech, a mieszkali i pochodzili z Bułgarii, Turcji i krajów ościennych. Kiedy dostawali kilka tygodni wolnego od swojego niemieckiego szefa, wsiadali w swojego używanego starego Volkswagena i jechali do swojej rodzinki w Turcji pochwalić się swoim nabytkiem, na który ciężko zapracowali. Nierzadko było tak, że próbowali pokonać całą trasę z Niemiec do Turcji na raz, na strzała, bez zbędnych postojów, nawet na nocleg. Nie trzeba mówić, że w wielu przypadkach kończyło się to źle. Dlatego niemieccy kierowcy ciężarówek tą drogę zamiast autoput nazywali autokaput, dlatego że była ona wtedy jednopasmowa i naprawdę ciężko było przejechać tą trasę bez jakiejkolwiek stłuczki, obcierki, właśnie z kierowcami, którzy jechali wiele, wiele godzin swoimi małymi osobówkami, aby dotrzeć do domu. Zbliżam się powoli do miasta Nisz. W Niszu jest rozjazd autostrad. Jedwabny szlak odbija na wschód w kierunku Bułgarii i Turcji. Ja zostaję na autostradzie A jeden w kierunku Macedonii. Autostrada od Belgradu do Leskowacza została wybudowana w śladzie starego autoputu i wszystkie obwodnice większych miast zostały po prostu zastąpione autostradą. Ale autostrada od Leskowacza do granicy z Macedonią została wybudowana w nowym śladzie, więc stary autoput razem ze wszystkimi obwodnicami większych miejscowości istnieje nadal i można nim przejechać bez opłat drogowych. Dlatego z zamiłowania do historii transportu Przejedziemy się starą drogą. Po ciemku nie będzie zbyt wiele widać, ale choćby dla samej przyjemności. Stare drogi mają w sobie taki swój klimat z przeszłości, który ja pamiętam z dzieciństwa. Wtedy nie było tyle autostrad, jeździło się zwykłymi drogami, stawało się w przydrożnych barach, nie było tyle McDonaldów i innych fast foodów. W każdym barze było tanie domowe jedzenie. I do dzisiaj tak jest przy starych drogach. W Serbii, w Polsce, w każdym innym kraju. Przy autostradzie ciężko jest znaleźć dobre jedzenie, a przy starej drodze raczej nie ma z tym problemu. Okazało się, że towar, który mam ładować, jest jeszcze niegotowy. Muszę czekać cztery godziny do godziny trzynastej. Tak więc idę na jakieś zakupy, a przy okazji pokażę wam południowo-serbskie miasto Preszewo. pięć kilometrów na południe ode mnie jest granica z Macedonią. W górach, które widzicie na wprost, jest granica z Kosowem, jakieś dziesięć kilometrów stąd. No i powiem wam, że idąc tą drogą nie da się nie odczuć panujących napięć pomiędzy Serbią a Kosowem. Przeszłem może z półtora kilometra i minąłem trzy ciężarówki wojskowe. Także pilnują swoich terenów. Idę sobie przez to Preszewo i widzę, wszyscy wcinają takie fajne tosty z frytkami i z kurczakiem. Więc weszłem tam, gdzie szli wszyscy i też sobie wziąłem. Bardzo dobre. Kupiłem sobie wodę. Będąc w sklepie nauczyłem się, jak jest dzień dobry po albańsku. Mirëmëngjes. A dziękuję wiedziałem, bo byłem kiedyś w Albanii. Dziękuję to jest Faleminderit. Zamówiłem sobie kawkę na rynku w Preszewie. Miała kosztować sto dinarów, dałem pięćset i dostałem trzysta reszty. Także trzeba uważać. Jeszcze jak się zapytałem, czemu trzysta, to mi mówi, że jest ok. Dopiero potem oddał brakującą stówę. Zajebisty wynalazek! I tuż nie drzewo! Super!
Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, jest pięknie. Pięknie kielo cud. Warto było iść pod tą górkę. Preszewo w całości. Pięknie. Tamtymi polami dalej kawałek. Przed tymi górami idzie autostrada. Po załadunku będę nią jechał. Jeśli ktoś z was jechał przez Serbię i Macedonię do Grecji, tak jak my w dwa tysiące dwudziestym drugim, to jechaliście tą autostradą. Te góry, które tam widać, to już jest Macedonia. A z kolei w tamtych górach jest granica serbsko-kosowska. Pięknie, pięknie. No i wreszcie, po tylu godzinach, o godzinie trzynastej czterdzieści jestem załadowany. Mam też dokumenty na urząd celny. To dostałem od miłych pań, które mówiły po albańsku. To dostałem od gościa, który jeździł wózkiem. A to dostałem w biurze, jak byłem po papiery. Urząd celny we Wranie. Idziemy do tego budynku na wprost, tam się zanosi dokumenty. Towar odprawiony, jedziemy do domu! Do zrobienia tysiąc sto kilometrów. Prawie, tysiąc osiemdziesiąt dokładnie. Czy uda się dojechać do soboty wieczór, czy trzeba będzie robić dwadzieścia cztery godziny pauzy gdzieś na Słowacji? To się okaże. Oby granica poszła dobrze, oby nie było kolejki. Jest godzina siedemnasta czterdzieści, ja jestem w południowej Serbii, piątek.
Jest godzina w pół do drugiej. Dojechałem do granicy. Kolejka była króciutka, ale granicę będę przechodził jutro. Za tą ciężarówką Best Freight jest miejsce wolne, tylko muszę poczekać, aż kolejka podjedzie do przodu, żebym mógł się tam dostać. I w tym miejscu będę robił pauzę, a granicę przejdę sobie rano z czystym tachem. Elegancko. Przerwa już mi się skończyła. Idę więc do agencji celnej, żeby przygotowali mi dokumenty importowe do Unii Europejskiej.